Jak jako rodzic mogę rozpoznać, że coś jest nie tak? Bo przyznam, że w ostatnich latach właściwie na każdej wywiadówce u każdego z dzieci słyszę, że tutaj jakieś dzieci zwymiotowały, bo wzięły za dużo tych produktów. To są objawy, które mogą być po wszystkim. Jak to rozpoznać, jak w ogóle dziecko spytać? No bo też nie zawsze pewnie będzie chciało powiedzieć.
Ja powiem szczerze, że sytuacja jest ewidentnie trudna. Kiedy były tylko i wyłącznie na rynku tradycyjne papierosy, śmierdziały, od razu mogliśmy zidentyfikować, że ktoś miał kontakt z tym produktem.
Śmierdziało.
W tej, w tej sytuacji ja naprawdę współczuję wszystkim rodzicom, bo, bo trudno jest. Być może właśnie miły zapach jest tym wyznacznikiem. Jeżeli dziecko nie używa jakiegoś, nie wiem, perfumu, tak, czy pojawienie się miłego, owocowego, być może jakiegoś zapachu z jego ust albo w jego otoczeniu powinno już nam sugerować, że może trzeba, jeżeli nie ma gumy, to trzeba sprawdzić.
Jeśli nie ma gumy.
Czasem no, rodzice znajdują chociażby w plecakach, nie wiem, pakując kanapkę, bo pamiętajmy, że dzieciaki też się wymieniają w, urządzeniami, tak? Właśnie próbując, testując pewne urządzenia, więc taki nadzór, rozmowa na pewno o tym, czy w twojej klasie się pojawiają takie produkty, może wyprzedzić sytuację, w której no niestety ktoś po kontakcie takim inicjującym już wejdzie w tryb po prostu uzależnienia i wtedy